Hej, hej! Zaczynamy kolejny odcinek, w którym pokażę Wam kolejne figurki z mojej kolekcji. Tym razem mamy figurki z, z Lego City. Yy, Bardzo dokładniej. Yy, oczywiście tutaj akurat mamy inną główkę niż tą, co wykorzystuję najczęściej. Zobaczę tą drugą. To jest akurat figurka, główka, którą najczęściej wykorzystuję, a tutaj troszeczkę inną główkę wykorzystałem. Są to kolejne, kolejne figurki do pokazania Wam. A dzisiaj wziąłem i wykorzystałem taki klocek z nadrukiem, że niby w nim jest soczek do picia dla figurki. Pod kolor ramienia bluzki, czy tam koszulki figurki, a akurat tak wszystkie pod kolory, a napój jest pomarańczowy. Tak to się prezentuje. Klocek ten mam akurat z zestawu ze sklepu, ze sklepem. Mamy kilka takich różnych fajnych elementów, jeżeli chodzi o ten, o ten zestaw. Figurki sobie, o, mam tutaj swój soczek. A my, ups, a my sobie robimy dalej pogadankę. I cóż my tutaj mamy, moi drodzy? Yy, no co, figurki yy, składam sobie już dość długo, bo tak do przypomnienia, bo od dwa tysiące siedemnastego bodajże roku. Pierwszą serię filmów, jakie wam pokazałem, to pokazywałem właśnie tam, możecie sobie poszukać i zobaczyć mm, figurki. Pokazywałem figurki oryginalne pierwszej serii filmików, a teraz właśnie mam, pokazuję w ten sposób tutaj w tle jakiejś takiej budowli, z wykorzystaniem jakiejś budowli. No więc to tak to wszystko się prezentuje. No i tak, no a ja dalej będę sobie tutaj szukać, sprawdzać, analizować. Ja sobie buduję taką tam, no buduję, cały czas się zajmuję w zasadzie klockami w miarę wolnego czasu, tam sobie jakąś tam makietę buduję, sprawdzam sobie, analizuję, szukam. No bo na tym właśnie polega cała ta zabawa zresztą. Klocki to fajna porada, bo fajnie się składa. No więc także to można sobie zapamiętać.
No tak, mam też swój profil na Facebooku, tam ostatnio akurat mało wstawiam, jestem też na Instagramie i sobie tu powoli działam. Ja takie małe gadu-gadu. No cóż, tu zaprezentowałem te figurki. Eee, tak, myślę, że chyba może trochę wcześniej skończymy. W każdym bądź razie, mm, tak się to wszystko u mnie prezentuje. Jeśli są pytania, to zapraszam do zadawania, komentowania, pozostawienia lajków, subskrypcji. I życzę wszystkim miłego wieczoru, miłej zabawy. Zapraszam na następny odcinek, na następny odcinek. Ale nie będę już tego przedłużał, bo coś mi dzisiaj wszystko uciekło. W takim razie dziękuję i do zobaczenia. Hej!